Czcigodni kombatanci, Sybiracy, koleżanki, koledzy, samorządowcy z panią burmistrz, poczty sztandarowe, żołnierze, przewielebni księża, drodzy młodzi przyjaciele, szanowni państwo. Od wielu, wielu lat możemy w sposób taki spokojny, swobodny, spontaniczny spotykać się w tym miejscu, aby oddać hołd ofiar 17 września 1939 roku i z okresu późniejszego. Tym wszystkim, którzy złożyli daninę krwi, walcząc o niepodległość, o wolność, jak również tym wszystkim, którzy po tej aneksji na Kresy Wschodnie z tej racji, że byli Polakami, a nie daj Bóg, nauczycielami, pracownikami administracji, pracownikami lasów państwowych, które z całymi rodzinami z tego tylko powodu były wywożone w głąb Rosji. Oddajemy hołd tym wszystkim, którzy zostali już na tamtej nieludzkiej ziemi i tym wszystkim, którzy przeżyli te okropności i mogą ten dzień dzisiaj z nami świętować. Pamiętam lata 60., 70., jako młody człowiek z wypiekami na twarzy słuchałem opowieści tych, którzy przeżyli okropności, wywózki na Sybir. Miałem wtedy rozterki wewnętrzne, bo jak się ta historia gdzieś tam właśnie szeptana miała do tego, co było w podręcznikach, gdzie w sposób bardzo pokrętny mówiono o 17 września, jako że Armia Radziecka broniła mniejszości narodowych, natomiast Gułag, Workuta, stepy Kazachstanu po prostu były przemilczane. Szanowni Państwo, Pokój, przyjaźń między narodami jest wartością nieraz nadaną na zawsze i wszyscy powinniśmy, my jako Polacy, ale również nacje, dbać o ten pokój. Miesiąc temu z panią burmistrz uczestniczyliśmy w wyjeździe w zaprzyjaźnionym mieście Neumünster, niedaleko Hamburga, i byliśmy świadkami demonstracji młodzieżowych organizacji neonazistowskich. Także jeszcze, oczywiście w głębokiej mniejszości, ale są ludzie, dla których nienawiść, dominacja nad innym narodem stanowi credo swego życia. Stąd też powinniśmy dbać o te wartości, o tę wartość nadrzędną, jaką jest wolność, demokracja, niepodległość. Czcigodni Sybiracy, czcigodni kombatanci, w imieniu własnym, w imieniu obecnych tutaj pana przewodniczącego Rady Powiatu Leszka Mrozinkiewicza i zastępcy i wicestarosty Dariusza Dżerdżewskiego, wszystkich radnych, chciałbym złożyć wszystkim wam jak najlepsze, najserdeczniejsze życzenia wielu, wielu lat życia, po to, żebyście byli tymi żywymi świadkami okropności wojny, nienawiści, pogardy dla drugiego człowieka, abyście tą żywą lekcję historii mogli jak najdłużej przekazywać nam, jak również jeszcze młodszym pokoleniom. Pozdrawiam wszystkich uczestników tej uroczystości. Dziękuję.
Poproszę teraz panią burmistrz i pana starostę oraz pana Edwarda Baranowskiego, który zostanie odznaczony Krzyżem Zesłańca Sybiraków.
Jako pierwszy kwiaty składa Związek Sybiraków Koło w Giżycku. Związek Sybiraków Regionu Warmińsko-Mazurskiego Oddział w Giżycku. Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej. Delegacja Dowództwa Garnizonu Giżycko. Delegacja władz miasta w składzie pani burmistrz Jolanta Piotrowska, zastępca burmistrza pan Paweł Czacharowski, sekretarz miasta pan Arkadiusz Połojański.
Delegacja Starostwa Powiatowego w składzie pan starosta Wacław Strażewicz, pan wicestarosta Mirosław Dżażdżewski i przewodniczący Rady Powiatu pan Lech Mrozinkiewicz. Delegacja Nadleśnictwa Giżycko. Delegacja Rady Miasta w składzie pan przewodniczący Rady Miejskiej Marian Lemecha, pan radny Cezary Farbotko i pan radny Ryszard Błoszko. Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność.